Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ile jesteś w stanie zapłacić za bezcenną rolę? Ile jesteś sprzedać z tego, co posiadasz, aby posiąść jedną bezcenną perłę? Ile życia jesteś w stanie oddać, aby posiąść życie? Mówią, że czasami dobrze postawione pytanie ważniejsze jest od odpowiedzi. Dzisiejszy fragment prowokuje nas do zadania właśnie takich pytań. Odpowiedź przynosi życie, nasza codzienność, nasze wybory, moje słowa i gesty. One weryfikują moje wyobrażenie o wierze i moim zaufaniu Bogu. Bezlitośnie i bezbłędnie. Bóg nie zaspokoi się resztkami i ochłapami mojego życia. On zawsze chce je całe.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.